Festyn na sportowo, a dokładnie z piłką ręczną. Czemu nie? O jej zaletach przekonywali członkowie powstałego niedawno stowarzyszenia Tytani Wejherowo.
Stowarzyszonko rusza, aczkolwiek są to już ludzie z doświadczeniem i z przetarciem, jeżeli chodzi o piłkę ręczną. Stowarzyszenie powstało z trzy cztery miesiące temu, ale to są wszystko ludzie, którzy uczestniczyli w rozgrywkach drugoligowych w Gopsirze Bolszewo, a wcześniej graliśmy dziesięć lat temu w trzeciej lidze jako Klub Sportowy Kaszuby Wejherowo. Na podzespole tych ludzi, naszych nauczycieli z podstawówki, tutaj włodarzy Wejherowa organizujemy na nowo po prostu piłkę ręczną.
Podczas festynu rozegrano turniej piłki ręcznej zarówno wśród kobiet, jak również wśród mężczyzn.
Może zaczniemy od żeńskich zespołów. Jest to drużyna z samochodówki, dziewczyny z samochodówki tutaj, z zespołu szkół ponadgimnazjalnych numer cztery i dziewczyny właśnie z Bolszewa, z gimnazjum, prawda? To są te dwie drużyny. Przed tym występ, występ zespołu tanecznego Remix, również z Bolszewa był, a z drużyn męskich to są zespół szkół ponadgimnazjalnych numer cztery, samochodówka, zespół szkół ponadgimnazjalnych Elektryk i ogólniak Kaszuby i jedna drużyna Tytanów Wejherowo.
Festyn miał przede wszystkim zachęcić młodych ludzi oraz ich rodziców do uprawiania piłki ręcznej. Organizatorzy zadbali o moc atrakcji. Stoiska z zabawkami dla dzieci, stoiska gastronomiczne czy stanowisko paintballowe. Dużym powodzeniem wśród najmłodszych cieszyły się pokazy ratownictwa medycznego, a przede wszystkim pokaz przygotowany przez policję i straż pożarną. Każdy chciał zasiąść za kierownicą strażackiego wozu. Była to także wyjątkowa okazja do zrobienia pamiątkowych fotografii.